Ale czad. Ale ten będzie piękny, to będzie coś wspaniałego.
Cześć, witam serdecznie w kolejnym Grossusowym odcinku. Wiem, że długo nie wrzucaliśmy żadnych filmów, ale odesz- odchodzimy troszkę od stereotypów. Nie chcemy wrzucać zwykłych filmików, które mówią wam wow, ale moneta, tylko chcemy pokazywać wam historię naszego regionu. Dzisiaj znajdujemy się w miejscowości Cichobórz. To tutaj został odnaleziony największy skarb Lubelszczyzny i największy od pół wieków w Polsce. Skarb srebrnych denarów z Cichobórza. Skarbu tego było pięć i pół kilograma. Wyobraźcie sobie tysiąc siedemset pięćdziesiąt trzy monety właśnie w tym rejonie. Niedaleko tej miejscowości znajduje się mała miejscowość Masłomęcz. To tam doktor Kokowski odkrył pierwsze podwaliny gockich wiosek. Tam znajduje się i buduje się nawet Centrum Archeologii i tam znajdują się gockie wioski, gdzie można przejść, że tak powiem, w przeszłość i poczuć się jak got. Możemy się za gota przebrać, możemy sprawdzić, jak gotowali swoje potrawy, jak wykuwali swoje oręża oraz jak żyli w tej małej właśnie gockiej wiosce. Długo czekaliśmy na jakiś taki konkretny strzał odnośnie gocko-wandalskich przebojów na naszym terenie i w końcu się udało. Pan Mariusz Dyl, który przyjedzie tutaj i jest odkrywcą tego skarbu, pomoże nam razem z muzeum, które zapoczątkowało kolejne badania tego skarbu, miejsca ukrycia tego depozytu, pomoże nam odkryć kolejne monety, bo przypomnijmy, że sam depozyt tych monet rzymskich, pięknych denarów srebrnych, został odkryty poprzez głęboką orkę, tak? Ta głęboka orka wyrzuciła część monet na wierzch, rozorywając je nawet na sto metrów. <clears throat> Naszym zadaniem dzisiejszym jest odkryć kolejne monety, które w warstwie oraniny yy, prawdopodobnie się ukryły. Pierwszy depozyt odkryty tutaj yy, przez pana Mariusza Dyla miał tysiąc siedemset pięćdziesiąt trzy monety. Następnie badania ratunkowe, które zostały podjęte przez Muzeum w Hrubieszowie, odkryły kolejnych sto kilkanaście monet. Także łącznie mamy prawie dwa tysiące monet. A co nas czeka dzisiaj? Mam nadzieję, że kolejne monety, kolejne denary wyjdą na światło dzienne i wzbogacą nasze hrubieszowskie muzeum. Przypomnijmy, że jest to jeden z najważniejszych od pół wieków y, zbiorów monet odkryty y, na ziemiach Polski. Słuchajcie, za chwilę przyjedzie do nas y, muzeum, bo to oni zaprosili nas na kolejne badania weryfikacyjne tego skarbu. Za chwilę przyjadą do nas zaproszeni goście związani z poszukiwaniem historii na naszym regionie. Śledźcie nasze wydarzenia grossusowe. Jeszcze raz przepraszamy, że tak rzadko wrzucamy filmy. Będziemy starać się lepiej i częściej prezentować historię naszego regionu. Widzimy się w terenie. Do zobaczenia. Cześć!
A oto odwiedził nas Kamil.
Elo mordeczki.
Elo mordeczki, Kamilka dawno z nami nie było. Kamilek jest moim dzisiaj takim operatorem tej kamery. Będziemy razem śledzić o takie właśnie grossusowe wydarzenia.
Paziem.
Zobaczcie, jak piękny jest ten teren. Mamy przygotowane piękne pole. Tam jest takie malutkie wzgórze, to właśnie na nim znajdował się depozyt odkryty przez pana Mariusza. Znajdował się w drewnianej skrzyni. Pozostałości tej skrzyni odkryliśmy jeszcze podczas badań ratowniczych. Cieki wodne, wzgórze, tam dalej wioska Masłomęcz, Gocka, lasy, także wspaniały teren. Jak trafił tutaj ten depozyt, jaka była jego historia, pewnie się nigdy nie dowiemy, ale
Kawę macie?
mamy kawę, już w sumie wypiliśmy nawet.
Cholera.
Tachimetr gotowy. O, i wykrywacz macie już nowy jakiś.
Tak? Od Green Camo.
Od Green Camo, od Arka. Pozdrawiamy Arka Grączewskiego.
Księżna Diana zginęła.
Oj, Radek, wbiłem ci się w pas, a to może być to. <laughs> Głębiej jest, wiesz?
Masę.
A co masz?
Rzymianina.
Jest Rzymianin?
Co?
Jest? No widzisz. Nic, się, nic nie krzyczysz, zero euforii. I mamy pierwszego Rzymianina. Ach, ten Oluś.
Aureliusz.
Marek Aureliusz, jak powiedział pan dyrektor.
Stat sta statystycznie pasuje.
Zobaczcie, jaka piękna zielona patynka. Znaczy, że był w depozycie.
Dobra, ja to kopertę tą wsadzę, nie?
No super, pierwszy Rzymianin, rozbiłeś właśnie worek. Będziemy teraz wykopywać. Ja też mam jakiś sygnał.
Ty też masz?
Też mam sygnał, ale nie wiem, czy to Rzymek, ale super.
Pokaż, bo nie oglądałem.
Ale fajne, proszę bardzo.
Trochę patyna, nie?
Troszkę patynka. Zielony jest, z racji tego, że był długo w depozycie i od monety do monety korodował, to jest grynszpan skarbowy tak zwany.
No.
Bardzo ładny, srebrny.
Dobrze.
No i super, oznaczamy miejscóweczkę. A my wracamy do swojego sygnału, gdzie też coś tam... O, jest kolejny Rzymek? O, super, ale idę też. <laughs> Mówiłem, że Olek rozwiązał worek, nie? Kurczę, ja może też miałem Rzymka, ale jeszcze się do niego nie dokopałem.
Nie zdążyłeś wykopać.
Ale piękny, mogę zobaczyć?
Co my tu mamy?
Mieliśmy chorągiewek, ale można do koperty i gruda przełożona widać potem, nie?
To jest też Marek, to jest też Marek Aureliusz. Ta sama moneta, którą wykopał Olek. Ale super, zobacz, Aniu.
Super.
Piękny kolejny Rzymianik, Rzymianin.
Ekstra.
To od razu zaadresowane widzę.
Tak, to są, one muszą być otwarte na pewno z jednej strony, wiesz, jak, jak tutaj nie ten, to tam było wcięta z drugiej, żeby nie wypadło.
Dobra. A.
Ale super. I później wszystkie zabytki będziemy namierzać tachimetrem.
O.
<clears throat> Ekipa w terenie, bardzo ładnie, gratulacje.
Kop swój sygnał, bo tam trzeci siedzi.
Tam trzeci na pewno u mnie Rzymianin siedzi, kto wie, czy nie byłem pierwszy, ale, ale chodzę i nagrywam dla was ten odcinek grossusowy, bogaty w skarby i historię, dlatego też troszkę mi to zeszło. Dobra, ja to odstawię na bok. Gdzieś tu w skarpie siedzi. Op. A oto i on. Tak jak mówiłem, Rzymianin. <clears throat> Rzymianin! Tak samo mówiłem, wow. <laughs> Jest. Ale mój jest bardzo spatyniały. Ania już tam mówi, że już mamy trzy Rzymianinki, ale super. A oto ja szczęśliwy znalazca. <laughs> Mówiłem, że to jest Rzymianin. Ale super. Tak? Jest kolejny? Kurde, patrzcie, już Radek mówi, że kolejny. Ja jeszcze tego nie oznaczyłem. Ale czad. No, dzisiaj jest super pole przygotowane. Czekaj, bo mi wszystko brzęczy teraz.
Ode mnie?
Nie, ode mnie. <laughs> Pokaż. Ale super raźnie. Ale u ciebie to jest też chyba, pokaż. O, ale ten jaki fajny, jaki piękny.
Dobra, chowamy do...
Dobra, chowamy do znaczniczków. Ja też idę zaznaczyć swój. Ale super raśnie. Cztery Rzymy, tak czy pięć już, Radziu? Co?
Cztery na razie.
Cztery na razie Rzymy mamy. No i super, tak właśnie wyglądają poszukiwania skarbów w Cichobórzu. tysiąc siedemset siedemdziesiąt monet. Gdzieś tutaj były wandalskie potyczki, co sugerują tak naprawdę pochówki wandalskie. Pod Hrubieszowem znaleźliśmy grób ciałopalny wandalskiego wojownika. Zaczęło się od odnalezienia umba. Postaram się wrzucić zdjęcie. Umbo wyszło podczas orgii. Zauważył to nasz członek Stowarzyszenia Grossus Łukasz, który pięknie to zidentyfikował. Powiedział, że chyba mam umbo. I tak właśnie powiadomił muzealników z Hrubieszowa.
Przyjechaliśmy na miejsce, zrobiliśmy badania ratunkowe, weryfikacyjne. Okazało się, że mamy piękny ciałopalny pochówek wandalskiego wojownika z czwartego wieku naszej ery. Pokażę wam oczywiście zdjęcia, jak to wyglądało. Ja już oznaczam. O, gdzieś mi Rzymek wypadł.
Gdzieś mi ten Rzymek mój wypadł. Piękny. Jaki by nie był, jest piękny.
No nie mów, że z następnego. Daj nie dadzą mi nawet oznaczyć tego Rzyma, no. Ja cię nie mogę. Jest kolejny, a jeszcze nie zdążyliśmy oznaczyć tego mojego.
Patrz, patrz jak fajnie siedzi w ziemi.
Ale super, ale jaki duży jest, co? Ten jest czadowy, no.
Duży. <laughs> No jak zwykły Rzym, no.
No ale piękny.
Nie będę ci zabierał tej przyjemności.
No wydobywaj, wydobywaj.
No to wydobywam, uwaga. Ale czad. No ale ten będzie piękny, to będzie coś wspaniałego. Ale jest błyszczący, zobaczcie.
To podróbka.
Ten to jest, o wow, ale błysk. Ten to na pewno podrzuciłeś.
<laughs>
<laughs>
Widziałem ładniejsze.
Ty kurde.
Patrz Olek, ale piękny, zobaczcie, z tyłu jest postać
Pokaż.
Wyczyszczony od razu, zobacz.
kobiety. Prawdopodobnie jakaś bogini, kto wie, czy nie jakaś Afrodyta piękna.
O no.
A z tej strony mamy na sto procent Antoniusa Piusa ma bródkę.
Ładny. O duży, kurde.
Czekajcie, poprawię kamerkę. Jest bródka. O, jest, znowu mi wypadł, ale zobaczcie, jak on pięknie się komponuje tu. Super, Radosław, to już chyba trzeci twój dzisiaj?
Gratulacje, super Radziu, ale jestem szczęśliwy, że tyle Rzymów dzisiaj nam tu wyskakuje. Specjalnie na tą piękną chwilę zrobiłem takie znaczniki nasze grossusowe. Zobaczcie, Rzymek w woreczku i zaznaczamy miejsce trafienia naszego pięknego Rzyma. Przebijamy woreczek tutaj przez dziureczkę. O, gdzieś wyżej, żeby było to widać. Ciach. Niech wiedzą, że Grossus odkrywa piękne zabytki związane ze skarbem z Cichobórza. Co masz? O nie no, Kamilek w końcu coś złapał, no. Ale jubileusz mamy dzisiaj się nagrować. Oj, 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 oj. Ale, aleluja. Nie no, kij z tymi tam tysiąc siedemset, ale ten Kamila jeden najważniejszy. Pewnie boratynka. Nie masz, serio?
O wow, ale pięknie się wkomponował.
Zobaczcie, tutaj jest taki piękny zieloniutki. No super, patrzcie, tu ekipa wszędzie chodzi. Piona żółw albo żółwol. Pięknie, Kamilku.
Pozwolisz, że go wydobędę z tej grudy, czy chcesz to uczynić?
Miej tą przyjemność.
Miej tę przyjemność. Ciach.
O, ale super. Pierwsza konserwacja. O, jakiś fajny.
Poszli.
Piękny, no. Też jest postać jakiejś kobiety.
Cyk. A z drugiej strony mamy jej pięknego buziaczka, albo jego. O, komodus. Cy, om, kom, komodus. Pięknego komodusa wyrwałeś z cichoburskiego skarbu. Pięknie, super, gratulacje. Zaznaczamy. Chcesz ten grossusowego etykietę? <laughs> Cyk, zaznaczone. Tam Ania z tachimetrem już oczekuje. A reszta kopie, kopie i szuka historii. Przyjechał do nas Rafał, wiceprezes stowarzyszenia. Siema Rafał. Idzie pan dyrektor. <clears throat> Bartek. Bartek, czy mogę zająć ci chwilkę?
Yy, idąc, bo jeszcze się domierzamy.
A dobra. Znaleźliśmy już sześć Rzymków.
Kurczę.
To już chyba przekracza tą równą liczbę tysiąc siedemset rzymskich monet.
Yy, to w takim razie, skoro mamy sześć, to potrzebujemy jeszcze siedem.
<laughs> Skarbu z Cichobórza. Jeszcze siedem, no tak mówiłem.
Ale jesteśmy tutaj od piętnastu minut, więc liczę na was.
No to super, to bardzo fajnie. O, tak przy okazji pokażę, jak wygląda proces namierzania. <clears throat> Tam jest tachimetr ustawiony, wypoziomowany. I tu mamy lustereczko, tak?
Tak, to jest lustro. Już mierzymy.
Lustereczko idealnie.
Lustro też musi być wypoziomowane, wypionowane. <laughs> Tak.
Lustro też musi być wypionowane.
Mhm, okej.
Cyk, namierzone. Tachimetr strzelił, wykonał pomiar. Zapisujemy numer znaleziska.
Tak, mogę oddać to.
O, super, zabieramy grossusowe znaczniki. I zabytek trafia do opisanej kopertki i do dalszej analizy.
Dokładnie.
Idzie Kamil z jakimś znaleziskiem, pyta co to. O, tak, super. Jest, wiesz co Bartek? Jest szpilka kolejna z, ze skrzyni. Superaśna, kolejna, to jest właśnie ta szpileczka ze skrzyni. Po tej stronie, nie? Tak jakby to właśnie jakaś rozorana była deska i tutaj zgniło po prostu. Super, Kamilek. To jest właśnie ta
Już jest ich dziesięć łącznie, to jest jedenaście.
jedenasta szpilka, mówi pan dyrektor. Jedenasta, ua.
Była. Już mamy znowu dziesięć.
Była, była, była. Jedenasta szpileczka związana właśnie z depozytem.
Dokładnie taka sama. Super.
Super, bardzo fajnie, że
Namierzasz?
Tak, jak najbardziej, absolutnie.
bardzo fajnie, że zwróciłeś na to uwagę, że jest to coś ciekawego.
Masz ten? Yy, coś do zaznaczenia?
Tak?
To wtykaj tam.
Mamy takie specjalne, widziałeś?
O, czas.
O nie, jak mogłeś zdradzić kolory, barwy naszego stowarzyszenia?
Taką, taką brzydką muzealną dać. To jeszcze woreczek dać.
Co to teraz? Ćwiek?
No.
Ja nie mam woreczków w takim razie. <laughs> Trzymaj.
Tak, ze szkatułki raczej, bo to skrzynia ciężko powiedzieć.
Tak, ćwiek ze skrzyni właśnie. Albo szkatułka, ale to była drewniana skrzynia, tak się wydaje.
To była, to była szkatułka gdzieś tej wielkości mniej więcej, nie większe.
I ona mieściła pół, pięć kilogramów srebra?
Spokojnie, tak. Cały skarb obecnie, który ma, jak już wiecie, tysiąc siedemset siedemdziesiąt w tym momencie cztery, pięć monet, yy, zmieściłby się do litrowego słoika.
Kurczę. O wow.
No. Dobra, czeka na pomiar.
Elegancko. A jak ci Kamil sygnalizował ten ćwiek?
Super.
Tak pi, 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 pi.
Pi, pi, pi. A, to fajnie, tak to znaczy, że kolorowo. <laughs> No i super, są, <laughs> są humory, jest atmosferka fajna. O, mówi Radek krzyczy, że znalazł też piękny ćwiek, zobaczcie. Jak wspaniale. O, superaśny, tak, ten jest cały. Widać, tak, widać jak, jaka była grubość tejże skrzyneczki.
Nawet ma grubość tego materiału. To chyba była skóra jakaś.
Też mi się tak wydaje.
Nie, no co ty, gdzie skóra?
No takiej grubości, to drewno.
No nie, nie, no to na pewno jakaś taka centymetrowa decha. Czy tam super, piękny ćwiek.
Ale,
Czyli mamy dwunasty ćwiek z tego terenu, tak?
ale sygnały są takie, słuchajcie, że to jest ten, nie do kopania.
Tak.
Ten sygnał.
Ale bardziej tak na folię, czy jak to tam sygnalizuje?
Nie taki, taki tik, tik, ledwo wiesz, taki mik.
Kamil mówi, że to było bardziej pik, pik.
<laughs> No ja mówię tik, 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 taki tik, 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 tik.
A ty tik, tik, pik, pik, to rzeczywiście sygnał mieszany.
Tik, tik, tik.
<laughs> Dobra, oznaczamy kolejny ćwiek związany z depozytem yy, skarbu w Cichobórzu.
Teraz już co, co grubsze to wyjęliśmy, teraz będziemy właśnie takich y, ćwieków szukać chyba.
I no i to jest jak naj... to jest jeszcze bardziej, że tak powiem, ciekawsze, bo jest tego mało.
To już było przychodzone i to dużo wiesz.
I będzie na podstawie ilości tych ćwieków będzie można zrobić jakąś reprodukcję, czy też można będzie poznać, w jakim, yy, w jakiej skrzyneczce.
No ja bym powiedział, że to już widać, że to już widać grubość materiału tego, na którym to było na...
Yy, tak, widać grubość materiału. Już po części będziemy mogli określić, jak mniej więcej wyglądał, yy, wyglądał ten cały depozyt, jak wyglądało pudełeczko, czy też jakiś pojemnik związany z tym skarbem. O, i mamy kolejny ćwiek, trzeci pod rząd, patrzcie, ćwiek. Tak, jak najbardziej jest to ten ćwiek. Patrzcie ile, powiedz mi, jak sygnalizuje. Kamil mówi, że pi, pi, pi.
Bardzo słabo, nawet, <laughs> nawet trochę słabiej niż B B B.
Aha, no to nieźle.
No, takie przerwy były. No, ciężko znaleźć takie rzeczy. Ale jednak wychodzi.
Ale jednak wychodzi, super, kolejny ćwiek, czyli trzynasty ćwiek. Znajdujemy się w miejscu, gdzie zalegał ten depozyt skarbu z Cichobórza. To są chyba nasze drugie czy trzecie <clears throat> badania weryfikacyjne?
Chyba czwarte nawet. Pierwsze zaczęliśmy w marcu dwudziestego drugiego, dwudziestego roku i potem chyba każdy sezon orny, że tak powiem, też tutaj byliśmy. To chyba trzecia albo czwarta raz już to jest, w tym momencie jesteśmy.
Trzecie albo czwarte, a jak dużo kolejnych monet wychodzi? Przypomnijmy, za pierwszym razem ten główny depozyt, który pan Mariusz zgłosił do muzeum.
tysiąc sześćset szesnaście sztuk trafiło do muzeum, później w trakcie badań weryfikacyjnych takich wykopaliskowych było sto trzydzieści siedem, z, dosłownie z powierzchni mniej więcej jednego ara. I później po kolejnych tych sezonach, chyba tam grudzień, wiosna, potem znowu grudzień, Kolejnych jeszcze kilkanaście monet, także na chwilę obecną już nawet teraz straciłem rachubę, bo nie wiem, ile dzisiaj wyszło, ale chyba tysiąc siedemset siedemdziesiąt pięć albo sześć w tym momencie już monet mamy i dzisiaj też wyszła kolejna jedenasta już taka, wy to nazywacie szpilka, to jest takie po prostu srebrze.
I już nawet trzynasta, bo mamy jeszcze dwie namierzone.
Aha, no to to przespałem.
Można powiedzieć, że ten skarb z Cichobórza jest takim jasnym, konkretnym sygnałem tego, że tutaj wandalowie z Gotami się troszkę gryzli, tak? I chyba pan...
Znaczy tu już wandalów tak naprawdę w to nie mieszajmy, bo na podstawie monet, które są w tym skarbie, wiemy, że to jest skarb ukryty nie przez wandalów, tylko przez Gotów.
Aha.
<clears throat> Stąd to wiemy, że tam poza monetami, które faktycznie były wybijane w mennicach rzymskich, oryginalnymi monetami z pierwszego, drugiego wieku, są też monety wybijane przez Gotów tutaj na miejscu. Po prostu naśladownictwa monet wzorowane na monetach oryginalnych, a takie monety były wybijane przez Gotów dopiero pod koniec wieku trzeciego, a może nawet początku wieku czwartego, więc wcale nie jest powiedziane, że ten skarb nie został ukryty w połowie czwartego, a może nawet jeszcze później.
Mhm.
Więc tutaj już dawno wandalów nie było, to po prostu jest depozyt albo ekonomiczny, albo wotywny, albo społeczności jakiejś, albo jakiegoś jednego majętnego herszta tamtych czasów.
Aha. Poczytałem pewien artykuł, że pan doktor Kokowski oczekiwał takiego dużego depozytu monet, który by świadczył o tych wydarzeniach na naszego regionu związanych właśnie z Gotami, z wandalami.
Mhm. To znaczy, to, to była pierwotna wersja, bo wtedy jeszcze skarb nie był tak dokładnie przeanalizowany i nie wiedzieliśmy, że są tam monety inne niż tylko te oryginalne emisje rzymskie. I gdyby faktycznie na tych tysiąc, prawie osiemset monet były tylko i wyłącznie monety, które swoją chronologię zamykały pod koniec wieku drugiego, to można byłoby strzelać, że to jest faktycznie skarb związany z wandalami, potem być może przez nawałę gocką tutaj zakopany. Ale ponieważ mamy monety dużo młodsze, takie, które ewidentnie były wybijane już w pracowniach tych mincerzy gockich we wschodniej Polsce i w obecnej zachodniej Ukrainie, to na pewno jest to skarb związany z osadnictwem gockim na terenie Kotliny Hrubieszowskiej.
Mhm. Czyli można to wiązać po części z, z nieopodal znajdującą się wioską gocką w Masłomęczu?
Czy akurat tą Masłomęcką to nie, bo to jest jednak parę kilometrów. Ja bym prędzej szukał gdzieś tu w okolicy dosłownie kilometra dwóch albo trzech od tego miejsca, gdzie się teraz znajdujemy, osady, która funkcjonowała tutaj w obecnym Cichobórzu, czy w Mienianach sąsiednich, czy w Kozodawach, bo tutaj tych śladów rzymskich na powierzchni jest naprawdę bardzo dużo i wcale nie jest powiedziane, że ta osada nie jest na horyzoncie tuż przed nami, tylko po prostu jeszcze jej nie, nie namierzyliśmy.
Miejmy nadzieję, że kolejne poszukiwania dadzą nam jasny taki znak tego, że gdzieś to obozowisko, czy też wioska znajdowała się tutaj niedaleko i my będziemy jako Hrubieszowskie Stowarzyszenie odkrywcami tego pięknego stanowiska kolejnego archeologicznego. Dziękuję Ci, Bartek, za rozmowę i wracamy w teren.
I wracamy w teren, tak?
Do zobaczenia.
Mierać.
Czekaj, muszę to tak zrobić, żeby... O, ten jest super, bardzo ładny.
Też będzie cały razem z tym, tak.
O, piękny, no, ale ten to jest konkretny, zobaczcie, pokryty jest srebrem. Z wierzchu, tak, ale wspaniały.
Ale to jest taki szczątkowy sygnał, naprawdę.
Duży ćwiek, bardzo ładny. Jak najbardziej superaśnie. Gratulacje, patrzcie, Radzio kolejny, kolejny sygnałek piękny wytropił.
Dwa ćwieki.
Ty możesz mi go położyć, a zobaczę, jak on sygnalizuje jeszcze tutaj? No, rzeczywiście.
Właśnie ja też idę to sprawdzić od razu.
No to jest, to jest taki kurde, naprawdę. Sygnał kurde szczątkowy tak naprawdę.
Bo to jest tak naprawdę, y, sam nic jest brązowy, wypełnienie jest chyba ołowiane i pokryte jest cienką warstwą srebra, więc to będzie biło na różne możliwe...
Tak, on to...
No ale jest srebro.
To na pewno nie jest czyste srebro.
No nie, nie, bo to są właśnie trzy, mieszanka trzech różnych...
Brąz pokryty srebrem, super, wspaniałe znalezisko, gratuluję, gratuluję Radziu.
Ja się tylko zobaczę. Zobacz, to się mogę zobaczyć.
Akurat Rafał właśnie trafił Rzymka i Ania już idzie tam namierzać. Zobaczcie, jak te Rzymki od tego depozytu głównego są rozciągnięte nawet do stu metrów. O, super! Mamy kolejnego ćwieka! O, mamy kolejnego ćwieka pięknego. Brąz pokryty srebrem. Piękny ćwiek. Mamy już około piętnastu. Chyba jest piętnaście tych ćwieków, czy ile już?
Dzisiaj było ile?
No z pięć na pewno.
No to teraz, no teraz będzie piętnaście.
piętnaście. piętnasty ćwiek. Widać piękne sreberko. Brąz pokryty srebrem, cienkim płaszczem srebra. Idzie już Ania, będzie namierzać. A tutaj w tym dołku.
Mhm. To było sto trzydzieści osiem, tak?
Okej, poszło.
Już tu biorę.
Cyk.
Dzięki.
Dziękuję. O, jeszcze Radek krzyczy, że na koniec ćwiek tam trafił, o tam.
No i to tak.
Ćwieka. No my już będziemy kończyć poszukiwania na dzisiaj.
No my też zaraz podamy.
Już mówię. sto czterdzieści jeden.
sto czterdzieści jeden numerek. Namierzanko ostatnie i zwijamy się.
Kończymy na dzisiaj poszukiwania. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jak widzicie, skarb z Cichobórza skrywa jeszcze tajemnicę, którą rokrocznie odkrywamy podczas y, orki czy podczas jakichś tam badań weryfikacyjnych. Za rok znowu się tu widzimy, znowu będziemy odkrywać kolejną historię, kolejne monety tego depozytu. Y, ekipa muzealna również się już zwija. Na dzisiaj to już jest koniec. Fajnie, bo odnaleźliśmy aż dziewięć rzymskich denarów i chyba sześć szpilek tych ćwieków ze skrzyni, co sugeruje, że to nie koniec naszych badań, że jeszcze musimy się tu pojawić i jeszcze odkrywać kolejną historię. Nie chcę wrzucać często odcinków, wolę wrzucać raz a dobrze związane z historią regionu czy z konkretnymi skarbami. Śledźcie nasze grossusowe wydarzenia, wbijajcie na naszego Facebooka, gdzie wrzucamy podstawowe informacje. Trzymajcie się, to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!